Siemanko, z tej strony Dziejuś. Witam was w pierwszym odcinku na moim kanale z nowej serii. Tak, jest to nowa seria. A z kim to będzie seria? To zaraz sami zobaczycie. Jestem wręcz pewien, że ta osoba, z którą y, będę tutaj pracować, wspólnie działać, wam się spodoba. Bo ja wiem, że lubicie tę osobę. Ciężko jej nie lubić. A tu zobaczcie. Mam takiego maluszka. Kupiłem też sobie domek. Właśnie blisko mojego nowego sąsiada. To nie będę przedłużać, może wsiadam sobie w maluszka. Zobaczcie, kręci, kręci. I odpalił. Zapalamy światła i jedziemy do, do domu. I w dzisiejszym odcinku po prostu zajedziemy na, wiecie, pod chałupę. Ja wam pokażę, gdzie mieszkam i pokażę od razu mojemu mm, sąsiadowi nowemu, nowemu, jak to, nie wiem jak to powiedzieć wam, bo nie chcę też tego zdradzić, chociaż pewnie w tytule i tak widzieliście, kto to jest. Ale zobaczcie, zajeżdżamy tutaj na podwórze. O, zobaczcie, jakie ładne podwórko. Parkujemy tutaj maluszka. O, gasimy. Także witam was na moim nowym podwórku. Tutaj o, stodoła. A to może nie będę wam opowiadać. E, już coś tu lezie. Czego? Poszedł. O, no, se wszedł przez drzwi. Dobra. Zaraz wszystko wam w szczegółach opowiem. Jedziemy. Jedziemy. Właśnie, zaraz zobaczycie, do kogo jedziemy. Bo to do, dosyć barwna persona, bym powiedział. Bardzo ciekawa i bardzo lubię tę osobę, więc... A mieszkamy naprawdę dom w dom. Bo ja sobie wyjeżdżam tylko tutaj. I w lewo. I w lewo na podwórze. O, dobra. Gasimy światła. Gasimy maluszka. O, to może bramę sobie otworzę. Już nie będę wjeżdżać. Kulturalnie sobie wyjdziemy. Zobaczcie, kto tam jeździ. Zoba- Zobaczcie, kto to tam jeździ. A. To tyle, tyle żeśmy widzieli. Halo? O. Nie no.
O kurde, Dziejuś!
Dzień dobry, pani Janinko.
Przyjechałeś do mnie w odwiedziny?
Przyjechałem w bardzo długie nawet odwiedziny. Ale pani nie mówiłem, bo ja chałupę kupiłem tutaj.
A gdzie?
Tu obok, naprzeciwko.
Co ty gada?
No naprawdę. Chałupę kupiłem.
Tu na wiosce?
No.
Zaraz.
Nie.
Ja tu też vloga nagrywam, właśnie pierwszy odcinek. Zaraz.
O!
No.
Dzień dobry widzowie! Janinka Boża z tej strony.
No.
Po, polecam swój kanał Janina Boża. Zostawcie suba. E, je, ja jestem Janina Boża. Na wakacjach.
Ja też bardzo.
Na wakacjach na polskim gospodarstwie.
No.
Jestem na polskim gospodarstwie. Janina Boża. Powtarzam, Janina Boża.
<laughs> Ja też bardzo polecam kanał pani Janinki, ale wy mnie oglądacie. Myślę, że na sto procent znacie pani Janinkę, więc to nawet nie trzeba, nie trzeba zapraszać, bo na pewno wszyscy subskrybują i lajkują pani filmy.
No, o, no, to dziękuję dla widzów.
Tu...
Ej, Dziejuś, ale chyba jeszcze nie wszyscy zostawili suba.
Tak? No to teraz, no to proszę, żeby wszyscy zostawili subskrypcję u pani Janinki na kanale, link jest w opisie.
Dla mnie. A, Dziejuś, a na, eki, a na ekipowym kanale z szotami?
Właśnie, wstawiłem niedawno też post, pani Janinka też wstawiła post na, na społeczność, że y, nasza ekipa otworzyła nowy kanał, na którym będą szoty.
Tak? Z szotami. Z szotami.
Śmieszne wycinki z odcinków, także tam też niebawem,
Będzie kurwa zabawa, słuchajcie.
tam też niebawem się pojawią jakieś odcineczki, szociki, śmieszne, śmieszne filmiki. Może pokażę pani moje, moją chałupkę.
A, no, to wsiadaj, jedziemy.
A to może moim.
Eee, mój jest szybki.
Ale to nie ma co, bo ja tu zaparkowałem pod bramą.
Dobra, to twoim, dobra, to twoim, twoim.
To ja po, pod bramą mam.
Oj.
O,
To nic, to nic. Ej, gdzie już?
tak.
Idźmy.
Zapraszam. Tu stoi żół-, moja żółta strzała.
Ej, ale to ty sobie... O, skurczybyk, jakże kogoś żeś ty Fiata kupił.
A zobaczy pani jak ten. O. O, i se poszedł.
Kurczybyk, ale jaki on mały, to ja nie wejdę do niego.
Jak to nie się zmieścim wszyscy.
Nie, nie zmieszczę.
Siada pani. O.
Ty, ale pali to on fest.
Odstrzała.
Gdzie już ja się nie zmieszczę, on za mały, ja za dużo jestem.
O. No dobra, to ja, bo to tutaj obok jest. To pani za mną idzie.
Dobra.
Idzie ta pani Janinka z nami? Idzie. Kurde, wyboje na tej drodze tutaj. Chyba, że to kogoś przejechali. Nie no, nikt tam nie leży.
Ej, chłopie, co ty tu wchodzisz, łysolu ty?
<laughs>
Czego tu leziesz, dziadu?
Dobra, gasimy sprzęt.
No, przepraszam was widzowie, ale karta pamięci mi się troszeczkę wyczerpała. Ale już pod...
Widzowie się nie obrażą.
No wiem, bo widzowie są super, już podmieniłem. O, czeka pani, tu trzeba bramę przymknąć.
A, dobra.
Dobra.
Ale ten łysy tu chodzi, ja nie wiem. Czego ty tu szukasz, okularniku?
A te, też miałem jakieś taką sytuację, że właśnie taki łysy pod bramą stał i ten zaglądał.
No i czego on chciał?
A ja nie wiem, bo pogoniliśmy go.
A,
No. Ja tam specjalnie też na pani y, podwórze nie zerkałem. Tam tylko co...
to ja cię oprowadzę później.
Y, no. No, a tu u mnie to o, tu się wjeżdża. Tu jest piaskownica.
Ty, ale fajnie tak szczerze, a co Tomki z piasku robisz czasem?
No. No właśnie czasem lubię, albo jak się chce się poopalać, to żeby tak jak na plaży się poczuć, to właśnie tu się kładę i, i jak na plaży.
A,
Tutaj o.
a słuchajcie już, tutaj to mieszkał taki stary gościu, co on kopnął w kalendarz?
No. No sprzedał mi. E.
Aha.
Bo ci... Po, poszła. Nie no, no widzi pani. Ja im dam.
Łażo, kurwa, jak u ciebie.
No. Dobra.
Może oni dziada szukają.
Dobra, to już tam ciort z nimi. Tutaj o, jaki ładny drewniany domek, mi to więcej nie potrzeba.
No fajny, ładny domek, ładny.
Ławeczka. Rower dostałem od razu.
I, ale i co, gdzie już planujesz się tu wprowadzić i będziesz...
No.
A, ale to...
Specjalnie do pani przyjechałem i tu o.
Ale co byś gospodarstwo prowadził?
Na razie zobaczymy. Będę pani pomagać. A z czasem może i...
O! Dobry pomysł, dobry pomysł już.
No, a z czasem to może i coś tam swo- swojego, nie? O, tu na prawo.
No, tylko najgorsze, że tu, słuchaj, nikt pola nie chce sprzedać. Nie ma pola dla mnie.
Dobra, załatwimy, ja załatwię. Tutaj o. Jakieś składziki, to tam jeszcze nawet tego nie otwierałem. Tu samochód to ma przyjechać zabrać, bo miał dwa, to, to dwomu to nie wiem jak ten.
O, no i fajnie. A to warszawskie numery.
No. Tutaj jakieś graty tam leżą, a tu jeszcze o, tu się wciśnie jeszcze maluch. A jak?
Nie no pewnie, na spokojnie, maluchem wjadziesz.
No. To tu są jakieś, o. Kanciapa.
No to jakiś składzik taki, no i fajnie.
No, se tu. Czego chcieć więcej? Tutaj stodoła, ale to na kłódkę zamknięta.
Ty, ja widzę, że ty kombajn już kupiłeś.
<laughs> Nie, to ten, dzieciaki miał ten. Mówię, że niech zostanie. Bo się nie bawię. Że nie będzie tego targał.
A no i pewnie. No tato,
O, albo tu malucha będę trzymać.
jak, o no, tu ładna wiatka. Ty, ale jak coś, jak ten zabawka ci nie będzie potrzebna, to ja ją mogę wziąć, ja na podpałkę mi się przyda.
No. A to, a to pewnie, to niech pani bierze mi to tam, wie pani. A za domem?
To jak będę, wycho- jak będę wychodziła, to wezmę w kiermanę.
A tu za domem, za to stodoło to szczerze nie byłem. Zaraz zobaczymy, czy, czy da się przejść. Bo to widzowie też taka moja pierwsza reakcja troszeczkę, bo ja...
A tu ksiaciory, ksiaciory.
A, tu... Dobra, przejdzie. O. I tutaj kawałek. O.
O, to kawałek to jest kurwa, pole cię już jak cholera, ale to już chyba nie twoje, co?
No jak to nie?
Te pole twoje?
No, tutaj te, tam do końca.
Te duże?
No, tylko ja maszyn nie mam.
O skurczybyk.
No bo ja trochę kasiory mam, a potem jak stąd się wyprowadzę, będę już nie będę, nie będzie mi się tu podobać, to sprzedam komuś innemu, czy będę wynajmować i...
Ty, ale pole to może ja bym w dzierżawę nawet wzięła.
To, to za darmo, bo to na razie to i tak z tego nie będę korzystać, to dogadamy się. To już
Naprawdę?
pewnie, że tak, to, to wie pani, to trzeba spokojnie usiąść i, i to przegadać. Bo to
O skurczybyk.
jest kawałek tego pola, nie?
No jest kawał i to fest.
No i tu od razu do stodoły. No i to ładnie, ładnie tutaj, fajnie.
No i elegancko.
Powiem, że
No fajnie, ale i te pole to mi się podoba.
to się dogadamy z tym polem, bo to to na razie mówię, maszyn nie mam, a mi się nie śpieszy, żeby kupować. Ja to mam biznesu, to kupiłem, żeby sobie, o, rano na spacer się przejść.
Ty, ale jakbyś chciał, to u mnie robota cię już zawsze jest. Bo ci powiem, że ja wkurzona teraz, bo mi cholera e, w tym w jęczmieniu, kurwa, słuchajcie, już ci powiem, zielsko wyrosło.
A ja zawsze chętny. Co się stało? Uuu.
No i trzeba będzie popryskać od zielska, trzeba będzie nawozem prysnąć, a roboty je.
A to może od razu Roundupem psiknąć.
Ty, nie żartuj Dziejuś, nie rób jaj.
<laughs> Nie no, żartuję, żartuję. Jeszcze pani będzie musiała mnie tu oprowadzić po, po tej wsi, bo ja tu o, pierwszy raz tu, no dobra, nie pierwszy, bo drugi. Pierwszy raz tu przyjechałem chałupę podpisać, że kupuję. I kasiorę przelać.
Dobra, trochę tu wiesz się, po, ja tutaj tak wszystkich najlepiej nie znam, ci powiem, ale kogo znam to...
No by... Kościółek to już widziałem, bo pod kościołem odcinek, pod kościółkiem to odcinek sobie zacząłem.
Aha, no, ja do kościółka chodzę.
Tylko jeszcze jakiś sklep, sklep czy coś i... A tu to, o. Ja tu też właśnie nie wiem, trzeba poznać tu ludzi.
Ja, ja ci powiem, gdzie już ja to sobie już trochę problemów narobiła.
Jakich?
A, szkoda gadać.
Ale coś poważnego?
No trochę tak, bo słuchaj.
A trzeba lać kogoś?
I... No ja już trochę załatwiłam.
A no to, o, to najważniejsze.
Ale może być tym Dziejuś, bo z, to, z oborę musiałam wyburzyć. Wiesz?
A dlaczego?
No bo urzędniki przyjechali. I mówili, że coś tam bez planów, że bez papieru postawiłam stodołę.
O kurde.
No i że dym ogólnie, bo muszę ją zburzyć. No i ja ją zburzyłam. Ale później ten, krówki do sąsiada dałam.
No.
Ale później jak przyjechał yy, na drugi dzień z kontroli chuj taki,
No.
no to mnie wyprowadził z równowagi i mu za torem samochód wywaliłem.
Na bok?
Tak.
A, i jeszcze chciałam, chciałam go zamknąć w stodole, ale nie zdążyłam wieżeja domknąć i uciekł.
No.
To szybko klucze ze stacyjki wyjęłam i w szampie utopiłam.
A, to, no to trzeba karcić takich. Dobra, że na podwórko przejdziemy.
No ale on powiedział, że na policję pójdzie.
Chodźmy na podwórko przejdziemy, co będziemy tak ten stać.
No dobra, a jak on na policję pójdzie?
To coś się wymyśli.
Ja tu za dobrze policjantów nie znam, ja nie wiem. A ja pieniążków nie mam, żeby łapówkę dać, Dziejuś.
O. Dobra, to ja pomogę, będzie trzeba. To, to się... O. Już stała i się patrzy. Czego tu? Poszedł. Raz.
Baba wstrętna, już!
Baczność, co jest?
Stop!
No widzowie, na domiar złego jeszcze bateria mi padła w kamerce. Ale wymieniłem. Także jeszcze tu z pani Janinką sobie pogadamy. A gdzie pani Janinka? Tylko zdążyłem baterię wymienić, już polazła. Halo? O. Już do siebie polazła. Tylko się obróciłem.
Dziejuś, przepraszam, nie, bo ja musiałam się pójść wysrać.
A, to nie, to, to nie ma problemu w takim razie.
A, skorzystałam z okazji, że kamerę wyłączyłeś, co myślę, dobra, idę puszczę bączka.
Nie, to to... A pani Janinko, w którą stronę tu jest sklep? No idziemy na drogę, pani chociaż pokaże, w którą stronę, to ja znajdę.
Ehm, monopolówka jest, czekaj, w którą to było stronę, te, chyba tam,
W tą? Tutaj?
chyba jo.
A taki zwykły? Spożywczy? Też?
Nie, do, do takiego nie chodzę.
A, a monopolówka to potem w który cały czas prosto się jedzie, gdy gdzieś się skręca.
Nie, nie wiem, nie wiem gdzie już.
Dobra, to ja na mapach sobie zobaczę. A tutaj to pani też jest? Tutaj to? O to?
Co?
No tutaj to. To pani też?
Co?
O tu, to.
Moje.
A. Ja tu.
Ja tu mam kibel.
A. No to kurde. A tak z drogi patrzę, to ładnie wygląda ta moja ta chałupka.
Nie, no mi się podoba i taki klimacik, tu drzewko, tu płot, to się daje podoba.
No. A tutaj o. Pio, czy nie, na przystanku?
Tak, tu przychodzi taki kurwa Andrzej, ja ci powiem, on chla.
No. O, głośno tu, czy nie?
Ja nie, bo on już się nauczył, że jak on jest głośno, to ja tam za kurnikiem staję i z wiatrówki strzelam.
To bardzo dobrze, bo tu nie będzie mi mordy der pod domem.
Ty, ja ci powiem, gdzie już, jak go kiedyś w ucho trafiłam, to on teraz se kurwa kamień w tą dziurę wsadził i on gada, że te, jak to się nazywa takie kolczyki duże?
No.
Yy, tunele? Takie dziury?
No, on se kurwa kamień wsadził i mówi, że tunel ma.
Hmm?
Idiota, no, ja mu gadałam, ty iś idiota.
No to pani to cele musiała mieć dobrego, jak on tutaj o.
Nie, celowałam w dupę.
A, no ważne, że trafiony.
W ucho.
Trafiony, zatopiony.
No jo, akurat dobrze trafiłam.
<laughs>
W ucho koło nosa.
No. Koło dupy ucho to akurat. To mały.
No tak, tam, aj, tam już nie wnikajmy, dzieju.
Pewnie, że tak. Dobra, pani Janiko, ja tu już do domku chyba sobie pójdę. Na chwilkę się roz...
A w robocie mi pomożesz później.
Pewnie, że tak. A pewnie.
Dzięki.
To a o której to dzisiaj jeszcze, czy jutro?
Nie. Jutro, albo dzisiaj, zobaczę. Nie, jutro.
Dobra, daleko nie ma. To ja się tu rozpakuję, jeszcze do pani przyjdę sobie po ten, obejrzę u pani gospodarstwo.
Jakbyś chciał z kibla skorzystać, to ja mam wychodek.
No. Dobra. Ja chętnie skorzystam.
Dobra. To, to czym się Dziejuś, sąsiedzie?
Aha, no mój sąsiady teraz. Pani może się po pożegnać z widzami, odcinek skończy się, na spokojnie pojadę tam, rozpakuję i, i do pani przyjdę.
Jo. Dobra, widzowie, żegnam się z wami bardzo serdecznie. Pozdrówki dla was. Zostawcie mi suba i wbijcie na kanał M K T Szoty. Dajcie suba, dajcie suba! Proszę, dajcie!
Ja też proszę, żebyście dali suba na kanale Kaszoty, u pani Janinki, u Jarusia, no i u mnie oczywiście, no u mnie.
Do widzenia.
Do widzenia.
Ja, ja już, ja muszę jeszcze raz na kupę.
No. Dobra.
Czym się czym?
No, do zobaczenia. No, także zobaczcie, tak sobie będę teraz tutaj mieszkać. No, mi się podoba strasznie ta, ta chałupka, ma taki swój klimat, zobaczcie, taka drewniana. Ja idę się rozpakuję. Coś sobie przekąszę, trochę głodny jestem po, po trasie. I napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba mm, te podwóreczko, ta chałupka tutaj, gdzie będę mieszkać, czy wam się nie podoba, czy coś tutaj wybudować. Także to wiecie, to jest wolna ręka. Ja czekam na jakieś propozycje. Zostawcie również łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby tak robił tiru riru riru riru. Wie, żeby wiecie, dzwoneczek musi dzwonić, żebyście mieli powiadomienia o każdym filmie. No i co? Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. No i do następnego. Cześć, cześć. Pa, pa, pa. Sibidibidibidibu. Cześć, cześć.